Cześć, widzowie, ostatnio widziałam, że jak się dał do mikrofalówki na minutę ten czosnek, to zejdzie z niego cała skórka i można dać to do zupy. No to sprawdźmy to dzisiaj. Widzimy się za chwilę. Okej, włączamy. Okej. Okej, to już mam otworzyć. Okej, tutaj mamy. Ała, gorąco. No tutaj naszego czosnka. Jest jeszcze bardzo gorący, lekko przypieczone. Podobno da się z niego teraz zdjąć tą skórkę. Jaki on jest miękki. Ała. Ała, jaki gorący. Jakie to jest miękkie. Nie polecam tego w domu, nie działa. I zaraz zmarnujecie sobie tylko czosnek. Nie polecam, <laughs> naprawdę.